Do Radomia na mecz dwudziestej piątej kolejki P K O B P Ekstraklasy z Radomiakiem przyjechał lider tabeli, a więc Jagiellonia Białystok. W składzie Jagi między innymi Taras Romanczuk i Dominik Marczuk, czyli reprezentanci Polski, powołani przez Michała Probierza na mecze barażowe o Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jaga dobrze zaczyna ten mecz, dośrodkowanie z lewej strony od Christophera Hansena i Jesus Imaz trafia do siatki. Radość Hiszpana, radość Zlatana Alomerowicza, ale radość przedwczesna, bo Daniel Stefański gola odwołuje. Okazuje się, że Imaz był na minimalnym spalonym. I teraz dokładnie to widzimy, decydowały centymetry, wciąż zero do zera. Radomiak stara się odpowiadać głównie ze stałych fragmentów gry, no i przede wszystkim Vušković jest groźny, ale ten strzał głową sprzed chwili nie mógł zaskoczyć bramkarza Jagi. To już Christopher Hansen, Hansen i Kobylak tym razem zażegnuje niebezpieczeństwa. Doskonała interwencja bramkarza Radomiaka. Rzut rożny dla Jagi, chwilę później, piętnasta minuta meczu, Taras Romanczuk głową, Mateusz Skrzypczak i co? Jest gol, tak jest, piłka przekroczyła całym obwodem linię bramkową, Mateusz Skrzypczak może świętować, Jagiellonia prowadzi jeden do zera, trener Adrian Siemieniec jeszcze dokładnie analizuje sytuację, nie ma wątpliwości, z tej powtórki widać to doskonale, już za linią bramkową interweniował Kobylak, Jagiellonia prowadzi jeden do zera i kontroluje wydarzenia na murawie. Teraz Pululu świetnie wypuścił sam na sam Nene, ale ponownie mamy spalonego. I tutaj już nawet nie ma czasu na radość, bo od razu odgwizdany spalony. Tym razem to Pululu, który podawał do Portugalczyka, był na pozycji spalonej. Chwilę później poprzeczkę obija Leonardo Rocha. Znów uderzenie głową, stałe fragmenty gry. To jest ten element, w którym Radomiak rzeczywiście jest groźny. To wciąż fragmenty pierwszej połowy, doliczony czas gry. No i takie błędy zdarzają się piłkarzom Radomiaka. Afimico Pululu, ależ doskonała interwencja Gabriela Kobylaka. Kapitalnie to zrobił golkiper gospodarzy. I dzięki temu Radomiak wciąż przegrywa tylko zero do jednego. To już fragmenty drugiej połowy, w której wciąż Jagiellonia ma przewagę. pięćdziesiąta czwarta minuta i fatalnie pudłuje Afimico Pululu po podaniu jednego właśnie z reprezentantów Polski na boisku, a więc Dominika Marczuka. Pululu do Imaza, Imaz z powrotem do Pululu, ten zamiast strzelać chciał przyjmować piłkę i wypuścił ją sobie zbyt mocno. Gabriel Kobylak dobrze wychodzi z bramki i interweniuje W należyty sposób. Ciągle tylko jednobramkowe prowadzenie Jagi, a to oznacza, że sama prosi się o problemy i teraz zobaczmy w powtórce, jakim cudem Vušković nie strzelił gola wyrównującego dosłownie z linii bramkowej, nie trafił w piłkę głową chorwacki siedemnastolatek, który jest tu na wypożyczeniu z Tottenhamu, no a niewykorzystane sytuacje się mszczą i Kaan Caliskaner w roli mściciela w masce wychodzi po złym dograniu piłki przez Kobylaka. Nene podał głową, a Caliskaner no pięknie to wykończył, to też trzeba przyznać, że Niemiec bardzo, bardzo ładnie skończył tę sytuację sam na sam. No i Jaga w samej końcówce już mocno rozbitego Radomiaka chce dobić. Jest jeszcze gol Jesusa Imaza, drugi dzisiaj gol Hiszpana nieuznany, bo okazuje się, że chwilę wcześniej było zagranie piłki ręką właśnie w tej sytuacji. No i wszystko jasne. Ta bramka też nie mogła zostać uznana. Imaz dwa razy trafiał do siatki, ale żaden gol nie został zapisany na jego konto. Jeszcze w doliczonym czasie gry poprzeczka po uderzeniu Leonardo Roszy, ale Zlatan Alomerović zachowuje czyste konto. Jagiellonia kończy mecz bez straty bramkowej. Jagiellonia w Radomiu wygrywa dwa do zera i odskakuje rywalom w tabeli. W tym momencie Jaga ma czterdzieści osiem punktów, o trzy więcej od Śląska Wrocław i cztery więcej od Lecha Poznań. Radomiak na jedenastej pozycji. Jak najbardziej zasłużone zwycięstwo lidera na wyjeździe. Radomiak Radom, Jagiellonia Białystok zero dwa.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.